To już 222 lata, odkąd Polska posiada ustawę rządową. 3 maja 1791 roku po burzliwej debacie Sejm Czteroletni przyjął przez aklamację ustawę rządową, która do historii przeszła jako Konstytucja 3 maja. Byliśmy pierwszym państwem w Europie i drugim na świecie, które w tamtym czasie posiadało ustawę regulującą organizację władz państwowych oraz prawa i obowiązki obywateli. W całym kraju z tej okazji obchodzi się corocznie uroczystości o charakterze patriotycznym, które na celu mają upamiętnienie tego ważnego dla Polski dnia. W Jaworskim Ośrodku Kultury tradycyjnie wszyscy zebrani mogli wziąć udział w obchodach Święta Konstytucji. Przybyli goście mogli wysłuchać koncertu operetkowego Witaj Majowa Jutrzenko. Na tę okazję do Jawora przyjechali znani już w naszym mieście artyści operetkowi: sopranistka Dorota Ujda-Jankiewicz oraz tenor Andrzej Jankiewicz. Na scenie Jaworskiego Teatru zaprezentował się również chór Albertówka. Repertuar koncertu obfitował w pieśni patriotyczne, które idealnie dopełniają podniosłość tej jakże ważnej dla Polski uroczystości.